Pomysł zajęcia Grenlandii podsunęła Trumpowi najprawdopodobniej Rosja, podaje amerykański Newsweek, powołując się na służby specjalne Danii. Miało to na celu sianie zamieszania i sprowokowanie konfliktu między Danią, Stanami Zjednoczonymi i Grenlandią, czytamy. Sądzę, że chodzi prawdopodobnie nie tylko o sprowokowanie konfliktu. Takim pomysłem Kreml miał być może podzielić się z Trumpem po to, by ten wreszcie zajął się zagospodarowaniem zasobów naturalnych i ogromnego potencjału gospodarczego tej wyspy, by tym samym przyczynić się do wzmocnienia bezpieczeństwa narodowego U S A i ochrony wolnego świata. Ale żarty na bok. Stwierdzenie prezydenta elekta U S A, że Grenlandia, a wraz z nią Kanada powinny stać się częścią Stanów Zjednoczonych, są czystą geopolityką i mają na celu wzmocnienie obecności U S A w Arktyce. W tym celu Trump nie wyklucza możliwości użycia przez Waszyngton nadzwyczajnych środków przymusu, w tym militarnych, o czym głośno powiedział. Śmiem przypuszczać, że kulminacja jednobiegunowego świata w postaci trumpowskiej Ameryki staje się nie hipotetycznym, ale realnym zagrożeniem dla wszystkich krajów świata bez wyjątku. Stany Zjednoczone są obecnie w mniejszości w Arktyce, ale jeśli nie będą w mniejszości, rzucając Kanadę i Danię na kolana, to możliwe jest wszystko aż do gwałtownego wzrostu poziomu konfrontacji militarnej w Arktyce i późniejszej eskalacji militarnej. I proszę mi powiedzieć, jaki jest interes Rosji dzielić się tym pomysłem z Trumpem?